Dzień dobry.
Dzień dobry, Łukasz.
Ale ty masz energii dużo.
Ja mam cudowną energię. Ja jestem dzisiaj wyspany, spałem siedem godzin, byłem jeszcze w radiu rano, yy, przyjechałem, jest, no żeby nie było, jest, jest, jesteśmy przed południem.
Ciężko jest zaistnieć w polskim showbiznesie? Piję też trochę do The Dumplings oczywiście i do twojego MySpace'a.
Dobrze. Ja bolowałem na tym, że mogę mieć najlepiej sprzedaną płytę w Polsce w dwa tysiące ósmym roku.
Mhm. Mhm.
Fryderyki, nawet Tok F M mnie zapraszał i byłem bardzo nadzieją polskiej sceny alternatywnej. A co z tego, jak wchodziłem na lokalną dyskotekę, obojętnie gdzie grałem, a czasami coś zdarzało się, że grałem sześćdziesiąt koncertów sześćdziesiąt dni i mnie nikt nie rozpoznawał. Co z tego, że ja, ja miałem dosyć sypiać z kobietami, to powiem szczerze, które budzą się ze mną i mówią, ja kocham twoją muzykę. Ja chciałem się budzić z dresiarami. No i co?
Z kim?
Z dresiarami, z dziewczyną z lokalnej dyskoteki, bo taki mam, taki mam smak, do tego już dojrzałem, Łukasz. I co? No i nic. I dopiero jak wchodzisz do telewizji, jak trafiasz szerzej na billboardy, to wtedy dziewczyna rano do tobie, tobie mówi, wiesz co? A ja nie wiedziałem, że ty robisz coś innego poza reklamą. I chcę zwrócić uwagę na to, że my stworzyliśmy, albo ktoś chce stworzyć, albo komuś się udało stworzyć w latach dziewięćdziesiątych polski show biznes a la Hollywood.
Mhm.
Dajmy sobie spokój, no. Znowu The Dumplings, których, których odkryłeś i które cały czas chyba powoli cała Polska będzie odkrywać, są cudowni i no i żeby nie było, jest to niesamowite. Yy, The Dumplings to, to, to jest taki hype, który teraz jest bardzo zasłużony. Ja widzę taki podział, gdzie w, w kontraście do Anglii czy do Stanów, to ty tam możesz mieć gwiazdy muzyki alternatywnej trudnej, a żeby pamiętajmy jedną rzecz, ty, słuchaczu, to, że coś jest alternatywne, nie znaczy, że to jest dobre, rozumiesz? To jest tak samo pop to nie jest złe. Słowo pop jest cudowne. Ja kocham pop-, popularnych różnych wykonawców, mainstreamowych mniej. My, my tutaj coś, coś nam się tutaj pomieszało według mnie. Ktoś w latach dziewięćdziesiątych za bardzo się poczuł dobrze, próbują jeszcze rządzić światem, ale to nawet nie o to chodzi.
Mhm.
No bo o czym my tutaj gadamy? Ja całkowicie rozumiem swoją sytuację, że ja byłem nadzieją polskiej sceny muzycznej, yy, a, a jak, ale moja niezależność to była w tym momencie, gdzie mi każdy mówił, nie powinieneś iść do X Factora, nie powinieneś zrobić to i to. Chryste Panie, ja dopiero jestem niezależny, jak robię wszystko to, na co mam ochotę. A ja odmawiałem tysiąc różnych propozycji i często odmawiam. Ale są momenty, gdzie czuję się gotowy na coś, tak jak powiedzmy teraz wywiad z tobą, albo się czuję przekonany do czegoś i wtedy mówię, dobrze, robię to. Yy, to jest według mnie świadomość.
A propos pojawiania się w mediach, ty powiedziałeś kiedyś, że miałeś parcie na szkło.
Ja mam ogromne parcie na szkło, inaczej przecież nawet bym nie był tutaj. I żeby nie było, obojętnie jak to głupio brzmi, to powiem Ci szczerze, jak kiedyś na Akademii Muzycznej, na studiach muzycznych zawsze, jak z, z chłopakami gadaliśmy o tym, że się, powiedz mi, jakie to sedno, do czego my w ogóle gramy tą muzykę? Czyli to parcie na szkło. To tak szczerze, jak już, już swoje wypiliśmy, to powiedzieliśmy, kurczę, chyba wszystko się sprowadza do jednego. Tak. To jest straszne, bo też dojrzałem do tego, Łukasz, że się przyznałem do siebie, że mnie bardzo kręcą młode dziewczyny.
Mhm, mhm.
Ja kiedyś, jak miałem dwadzieścia osiem lat, to się wstydziłem, że mnie kręcą dziewczyny, które mają dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, są młodsze niż ja. Nagle mam trzydzieści cztery lata i dojrzałość takiego chłopaka, gówniarza, to jest takie, jak ona jest młoda, piękna, a ja będę ją jeszcze traktował szacunkiem, to chyba nic złego w tym, że spędzimy cudowną noc razem. To jest jeden z takich mocniejszych, jak moja kariera, obojętnie jaka ona jest, a wiem o tym, że niektórzy chcieli bardzo, osiem lat, pięć lat temu dostałem maile, skończy się twoja kariera, te twoje piętnaście minut sławy. To trwa i trwa, dlatego że wszyscy jesteście tacy nudni.
No więc wracamy do najmłodszej partnerki.
Wiesz co? Yy...
Widzę, widzę ten uśmiech na twarzy.
No tak, no, żeby nie było...
I tę myśl, jak to powiedzieć?
Wiesz co, ja, ja, po, ja powiem...
Mo, mam, możesz, masz cyferki na kuli, na kulach, na kuli, <laughs> na swoich kulach.
Nie, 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 no, ja powiem inaczej.
Masz.
Posłuchaj. Nie szkodzi, że ma siedemnaście lat, byleby wyglądała młodo.
Dżingiel poprosimy teraz. Ja mam wrażenie, że ty się nie zastanawiasz nad tym, co wypada powiedzieć, ty po prostu mówisz.
Ja się bardzo zastanawiam, ale ja nie będę ukrywał, co to... Ja, ja też często ironizuję i, i żeby nie było, ja póki się nie krzywdzi ludzi, to sądzę, że można bardzo, bardzo dużo.
Robić.
Jestem bardzo, według mnie, sądzę, jestem bardzo dobrze wychowany. Mam rodziców, matka już ma po siedem miesiące. Yy, takie wartości, które dostałem od nich, to są, to są naprawdę takie, że, że jest miejsce dla każdego yy, i żeby nie było, no cóż, to, że ja nie mam dzieci w tej chwili, a mam trzydzieści cztery lata, albo stałego związku, to może to jest bardziej świadomość niż to, że jestem chłopcem, niedorosniętym, tak jak niektórzy myślą. Proszę Was, yy, ale znowu też chyba trzeba trafić na, na miłość i, i, a nawet jak się trafi na miłość, to nie znaczy, że ma być łatwo.
A jesteś gotowy na tę miłość?
W tym momencie to, to jest straszne, ale może kobieta jest na, na ostatniej pozycji wobec tego wszystkiego, co, co ja chcę, a mam marzenia i dbam, i więc to jest, to jest, to jest trudne, ale um, to jest trudny temat. I na pewno jest to coś, co, co, um, co jest trudniejsze. A jeżeli miłość jest poświęceniem, poświęceniem yy, i to może głupio zabrzmi, ale to wtedy nie jestem gotowy na to poświęcenie w tej chwili. A według mnie tak nie powinno być, bo według mnie to ja nigdy nie powinienem wybierać między kobietą a swoją pracą i pasją.
Mówiliśmy już o tym. Nie ma takiej możliwości, żeby, znaczy jest, ale to bardzo niewielka, żeby jakaś kobieta, która pojawi się obok ciebie, nie skojarzyła ciebie, nie, nie, nie patrzyła na ciebie jako na tego Czesława Mozila.
Ale jakiego?
W sensie osobę publiczną. Czy nie masz takiej obawy, że ta osoba właśnie chce być z tobą ze względu na twoją popularność?
Odwróćmy to inaczej. To jeżeli ja spotykam młodą dziewczynę, która jest ładna, która chce, chce ze mną się przespać albo poznać mnie, a nie wymaga nic więcej, czy ja ewentualnie mam myśleć sobie, ha, gdybym nie był tym Czesławem Mozilem, to może ona by nigdy ze mną nawet nie chciała rozmawiać. Bo może jestem za brzydki dla niej, albo nieatrakcyjny. Ależ pewnie, że tak. Ale ja biorę całą paczkę. I ja może bym nigdy z nią nie chciał się przespać, gdyby ona nie była taka ładna i miała takie piękne ciało. Nie myślę w tych kategoriach, ale na pewno mi jest łatwiej komunikować z ludźmi, którzy może mają podobną sytuację do mojej i nawet nie chodzi o sferze publicznej, tylko z osobami, które też bardzo dużo pracują, które, te, które też mają swoją pasję, które nie, może niekoniecznie czekają na mnie w domu.
Jak to ładnie powiedziałeś.
No, zrobiło się sentymentalnie.
To teraz troszkę rozbiję temat. A miałeś kiedyś randkę przez Facebooka?
Proszę Cię, przecież to jest jeden wielki portal randkowy, Facebook. No proszę Ciebie.
Przestery.
Nie, no żeby nie było. Ja jeszcze pamiętam, jak jeszcze dwanaście lat temu.
Miałeś.
Mnóstwo!
Aaaa! Tak! Z fankami? Tak po prostu?
Wiesz co, nie muszą być fankami. Nie, fanki to nie, nie fanki.
A, ona ci po... To, to, czyli nie, nie piszcie, że jesteście fankami. Piszcie, Czesław Mozil, nie znam cię, ale...
Ja nie oczekuję, że te młode, piękne kobiety słuchają moją muzykę. Nie muszą. Ja otworzyłem taki, taki, taki profil na takim portalu score kropka d k, score kropka d k, poderwaj kropka d k, gdzie tylko chodzi o to, żeby się spotkać przez internet. Ja miałem sytuację i to się nawet nie, nie będę ukrywał, ale mogę powiedzieć, że ja nawet spotkałem się z obcymi kobietami, które nawet, nawet nie widziałem na, na, na zdjęciach. To było podniecające spotkać się z kimś, ewentualnie dla eksperymentu, dla, dla poznania. Ja, ja, ja prowadziłem takie życie na, na portalu randkowym. Jak to powiedziałem w Krakowie dwanaście lat temu, to wszyscy patrzyli na mnie, jakbym był największym zboczeńcem świata. Teraz wszyscy mają Facebooka i teraz wszyscy legalnie spotykają się, randkują, <clears throat> lajkują swoje zdjęcia. Ten Facebook spowodował, że, że my troszeczkę, my, którzy bardzo harujemy, nie musimy iść do knajpy, żeby stać przy barze i co? Jezus, tu się nic nie dzieje, to muszę chyba wypić jeszcze jedną lufę, żeby, żeby, żeby coś mi się spodobało. Wiesz co, to kurczę, no proszę Ciebie, no nie, nie ukrywajmy, że obojętnie jak Facebook czy tam internet nas, nas, ludzie mówią, że nas oddala, też nam daje inne możliwości, więc ja sądzę, że trzeba brać to najlepsze z Facebooka <laughs> i to jest to.
Mhm.
A czy jakaś kobieta jest w stanie cię usidlić? Usidlić mam na myśli, czy wtedy Czesław może być e, grzeczny, nie randkować, nie flirtować?
Ale no, ale nie, no pewnie, że tak. Przecież proszę ciebie, no jak się ma dziewczynę, to się nie randkuje. Żeby nie było. Znaczy, jak się ma stałą partnerkę.
Oczywiście.
Ale, znaczy znowu wszystkie badania pokazują, że w Danii powiedzmy, że co piąta osoba nie sądzi, że seks oralny to jest zdrada. <laughs> Grubo, nie? A w ogóle, i żeby nie było, bo ja, to, cóż, <laughs> zobacz, ja bym inaczej to powiedział, ja nie chcę kobiety, która mnie, jak to nazwałeś?
To geje mają przesrane. Yy, usidliła.
Usiedliła. Ja nie chcę, żeby mnie usiedliła. Ja chciałbym, żeby mnie wzięła, zabrała tak, takim, jakim jestem.
Jestem przerażony, ponieważ bardzo dużo seksu w dzisiejszej rozmowie.
Nie szkodzi, no wiesz, to, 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 to jest bardzo...
Ale mam ostatnie dwa pytania na ten temat.
Ale seks, wiesz to, możemy gadać o seksie, dlatego że ja i tak, wiesz, o, o, do czegoś, to jest program też rozrywkowy, yy, yy, informacyjny, no ja i tak, przy...
Informacyjny. Kamil Durczok, zapraszam, godzina dziewiętnasta. Fakty. No więc, Czesławie, powiedz mi, w jakim najdziwniejszym miejscu uprawiałeś seks?
To jest może mało oryginalne, ale na placu zabaw i w kościele.
Bzykałeś się w kościele?
Nie, nie, to było, i to przyznam, nie było penetracji. Czyli nie było penetracji w kościele.
Poczekaj, czy nie było zdrady, czyli był oral?
No, był taki petting, tak, no. W kościele, ale to było blisko i to było w kościele Świętej Anny yy, w Danii, ale koniec na ten temat.
Ostatnie pytanie na temat łóżkowe, seksualne. Którą z polskich wokalistek chciałbyś zobaczyć nago?
Znaczy, czekaj, pytasz, żeby nie było. Zobaczyć nago, czy po prostu wyruchać?
Mógłby oczywiście współżyć. To umówiliśmy się, mówimy współżyć. Kochać.
Aha, jeszcze raz. Czyli mówisz, po, kochać, bo nago to, wiesz, to jest... Mi się wiesz, podoba, tylko że znowu zaczyna się z jakimś chłopakiem zaczyna spotykać. Ta, co ma takie duże piersi, była wodzianką u Kuby.
Aktorka czy wodzianka?
Aktorka, która potem była no trochę, która mówiła, że ma takie piersi, że ma problemy z piersią. Ja...
Marta Wierzbicka.
Tak mi się, tak, mi się podoba.
Czy w polskim show biznesie są obecne narkotyki?
Pewnie, że nie.
Widzę znowu tę samą minę, którą widziałem trzy minuty temu.
Aha, taka, no ten. Ja sądzę, że jednym takim naj, naj, najstraszniejszym narkotykiem, totalnym zło, zł, złem, to jest alkohol. Ja nie mówię, że ja lubię też wypić i może mam bardzo słabą głowę, jak Cezik to mówi, ale to jest największe zło.
A jakie plany na Sylwestra?
Wiesz co, powiem Ci szczerze, ja nigdy nie byłem w tym towarzystwie takim zajebistym, który gra w Sylwestra. Zawsze widziałem te plakaty, a nagle jedna stacja, która ostatnie sześć lat nie robiła Sylwestra, robi Sylwestra. Powiedzieli mi teraz, czy ja bym chciał zagrać. Ja chcę zagrać i powiedzieli, że mogę grać na żywo albo z playbackiem. Czujesz to? Miałem dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, jak, jak, jak słuchałem bratanki, bratanków na krakowskim rynku.
Brat... Na... Też byłem na tym Sylwestrze! Na Sylwestrze?
Na Sylwestrze!
Tak! Też tam byłem!
Ja tam, ja tam byłem! Tańczyłem w kółko i wtedy powiedziałem, ja chcę zagrać na krakowskim Sylwestrze.
A ja se tak chodziłem, myśl, oglądałem te występy i mówię, kur... że im się udało, jak tu się wylansować? I patrz se, talk show zrobiłem i się udało.
I wszystko się zgadza.
Yo!
Żeby nie było, wyobraź sobie grać dla sto tysięcy pijanych osób.
<laughs>
Tak to jest, to jest w ogóle marzenie, to jest szczyt imprezy. Ja będzie szał.
Fajna bluza.
Dziękuję.
Jaki size?
Medium. No.
Przymierzę, ale z ciuchami masz więcej wspólnego.
Tak, ale nie, bo to jest kryptoreklama, ale wiesz co jest.
Jaka kryptoreklama? Bo...
Dobrze, najpierw tak, bo zobacz, ja mam swoją wspólniczką, bo ma, ja mam dziecko. To dziecko nazywa się Czesiociuch.
No wiem.
Jesteśmy alternatywną, małą, cudowną firmą, które, no i zobacz, mam dla ciebie prezent, bo, bo ty masz jakiś, masz, ty nie masz dzieci, nie?
Pokaż.
A masz, a jesteś, a jesteś, wuj, a jesteś wujkiem kogoś?
No, sam jestem dzieckiem. Jestem.
Ja, ja nie wiem, ja, ja, może nawet Dorota sprawdziła właśnie.
No way!
No, dobra.
<laughs>
Mam kapelę. Wydaliśmy płytę Grać Nie Srać, dlatego że tutaj, zobacz, tu są dwie płyty. Tu jest płyta z najlepszymi, tu jest dedykacja, tu jest płyta, gdzie są najlepsze momenty naszych dwudziestu pięciu koncertów, trasy, ale też powiem Ci jedną rzecz. To był moment, gdzie ja się pokłóciłem wtedy ze swoją dziewczyną. Pokłóciłem się i, i zacząłem pić i powiem Ci, że, że, że wyszedłem na scenę pierwszy raz w życiu mocno zrobiony. Moja kapela, wszyscy grali niesamowicie, ale ja tutaj nie słychać, jak jeszcze śpiewam <laughs> albo krzyczę, ale między kawałkami jestem totalnie zrobiony. I musiałem to wydać. I to jest już poważny temat, dlatego żeby nie było, alkoholizm, może nie u moich, u moich rodziców, ale w rodzinie alkoholizm to jest też tematyką. I ja wiem, że alkoholizm, też a propos, żeby to mówić do poważnych tematów, to al- alkohol jest niestety coś, co w Polsce na wszystkich jakby dotyka. Ja wydałem tą płytę z takimi momentami też, żeby też młodzi ludzie, ewentualnie co grają, początkujący, zobaczyć, jak można źle płynąć. Dlatego, że nie ukrywam, ja bardzo biorę swoją pracę poważnie, ale to jest tak, że jak raz na pudelku powiedzieli, że piję, no to zawsze będę pijakiem. Jak raz wiesz, jak powiedziałem, że lubię kobiety, sorry, jak masz trzydzieści cztery lata i spałem z trzycyfrową cyfr, wiesz, z kobietami, sorry, to jest policz, jak straciłem dziewictwo, jak miałem szesnaście lat, to to nie jest bardzo oryginalne, wiesz, o co chodzi, jak, ja, jako single przez całe swoje życie.
Mhm. Mhm.
Yy, ale dobrze, niech piszą co chcą, tylko że to, że spałeś z mnóstwo kobietami, to nie znaczy, że jesteś dziwkarzem, bo ja szanuję kobiety, uwielbiam je. I te momenty chcieliśmy pokazać, gdzie tam, gdzie jest nawet najsłabszy moment, tam, gdzie jest zło, tam i tak jest miłość do grania, do muzykowania. Więc dla ciebie mam płytę, a oprócz tego to możesz dać, wiesz, obojętnie komu, czapeczkę, grać nie srać.
Bardzo dziękuję.
Możesz sobie ją zrobić tak i wtedy mówisz, grać nie srać, Rzeszów.
<laughs>
No.
Ja wiem, że ty... bardzo ci dziękuję za te prezenty.
Proszę, no wiesz, możesz rozdać coś tam, to te.
Poczekaj. Nie, nie, to rozdam, to moje.
No. No.
Założę drugą, może ta będzie mi bardziej pasowała.
O, fajnie.
Co nie?
Fajna, nie? Jest na zimę teraz.
A teraz nie mogę zdjąć, bo grzywka poszła.
Nie poszła.
Mówię ci, że poszła.
Dobrze ci siedzi, siedzi ci lepiej niż jednego piłkarza. A co, super!
Uwaga.
Ale siedzi ci, widzisz, jeszcze masz włosy. Ja chodzę w czapeczkach, bo widzisz, ja tam tracę włosy. No, mam Mario to.
Dziękuję.
No.
Kładę tu. Płytę zostawiam, bo chciałem o tę płytę zapytać.
Dobrze.
A właściwie o Rzeszów, o którym mówiłeś.
Mhm.
Yy, gdzieś wyczytałem, że dopiero po pół roku przeprosiłeś za ten Rzeszów.
Prawda jest taka, że często do mnie piszą ludzie, Czesław, byłeś najebany na koncercie.
Mhm.
Dlatego, że gdzie, gdzie de facto byłem trzeźwiuteńki. Tylko dlatego, że wiesz, skaczę, czasami się, wiesz, ja czasami jestem strasznym trollem, ja też czasami robię dziwne rzeczy na tych... I wtedy ludzie piszą, byłeś pijany. Ale ten dzień po Rzeszowie, gdzie było siedemset ludzi, dostałem tylko jeden mail od jednego chłopaka, którego pozdrawiam, którego, któremu nie odpisałem też, ale napisał: Panie Czesławie, chciałem złożyć reklamację, mam poczucie, że pan może by, był pod wpływem alkoholu. A jak graliśmy teraz w Rzeszowie, to przychodziły do, do mnie dziewczyny, które mówiły, że to był najlepszy koncert ich świat, życia, ten w Rzeszowie wtedy, i nawet nie wiedziały, że byłem pijany. Tylko to nie chodzi o to, co ludzie widzieli, czy nie. To chodzi o to, jakie mam poczucie ze sobą i jak ja to rozegrałem.
A dlaczego mu nie odpisałeś?
Yy, może dlatego, że się bardzo wstydziłem. Tak, nie, nie wiedziałem, co mu powiedzieć. Ale ja wydałem to, Łukasz, żeby być świadomym, żeby nie popłynąć. To jest moje świadectwo. To jest pocztówka z tego okresu i to będzie mi przypominać, weź się w garść, nie płyń, bo masz taką sytuację.
Dlaczego ludzie boją się przyznać do błędów?
Ja nie mam żadnego pojęcia, ale wiem, że jak jesteś w kinie i dzwoni telefon, to zobacz, że, że on dalej dzwoni, dopóki ko- ko- komuś dziewczyna powie: no weź ten telefon! Każdy wie, że to jest twój! Bo my dalej myślimy, że, i to widać na scenie politycznej, że wszystko po jakimś czasie będzie zapomniane i, i potem możemy dalej działać. Bo są ludzie, którzy są przekonani, że jak pokażesz swoją słabość, to oni są nad tobą. A prawda jest taka, i teraz będę bezczelny i mogę powiedzieć do kamery, że to, że, że to, że, przepraszam, że to my rządzimy wami jak kukułeczki.
Mhm.
Bo siedzą sfrustrowani, źli. I zawsze mówię coś takiego, Łukasz, ja nie, ja nie wiem, czy ty masz hejterów.
Mam.
Bez nich, to, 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 bez, bez hejterów to by było tak nudne, bo oni widzą wszystko to, czego nie widzisz. Ale na pewno jest coś takiego, że ja zawsze mówię na koncertach swoich, byłem sfrustrowany, byłem zły, dopóki sam się przebiłem.
A, tata.
I teraz mam taki luz. Ci hejterzy, którzy oni by w, w, chcieli pójść na wódkę, bo ja nie jestem taki straszny. I oni jeszcze myślą, że ja jestem taki za mały i taki troszkę grubaskiem, więc ja nie jestem niebezpieczeństwem dla ich dziewczyny. <laughs> ale, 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 więc spoko. Ja czasami daję swój numer, żeby odzwonili. Nie dzwonią. Fajnie tu masz, kurczę, wiesz co, ja też rozumiem, to jest bardzo, bardzo fajnie i bardzo się z tobą fajnie rozmawia.
Cieszę się, dziękuję.
No. Bo też możemy wziąć te fakty.
Tak, dwieście dwanaście na moim profilu, pokaż wszystkich, jasne.
No, no co ty?
Na, tylko na moim dwieście dwanaście.
No co to masz dwieście dwanaście pytań?
Tak.
Kurde, zajebiście.
Wojciech pyta, czy to prawda, że po pijaku się nie liczy? I znowu o seksie. Ja już widzę komentarze, będzie straszny hejt, że to jest seksualny odcinek.
Nie, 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 to się, to się, to się liczy, to się liczy.
Fani pytają o nową płytę.
No, jest płyta Grać nie srać, ale to jest płyta z koncertówka, więc jest.
Jo, jo, jo. A studyjna?
Ale tak to, to jest, nie, to studyjna, mi się wydaje, że wrzesień dwa tysiące czternasty. Bierzemy wolne po tej trasie teraz, bierzemy wolne, żeby, żeby, żeby...
A masz już jakąś koncepcję na tę płytę?
Już mam.
Ajajaj, powiedz troszkę chociaż.
Na pewno y, warto poruszyć, będzie trylogia w ogóle. To będzie trylogia emigrancka.
Bo są też te tematy emigranckie i tacy jak bardzo my, no, dużo smutnych tematów emigranckich, jak najbardziej tak, to będzie temat emigrancki. To nie będą, żeby nie było, to nie będą hity i to nie, no, to będzie, to będzie taka spowiedź emigranta, to będzie trylogia, yy, mam nadzieję, że w trzy lata uda nam się zrobić coś tak fajnego. Cieszymy się ekstremalnie, yy, no, bardzo cudownie.
Paulina, w skali od jeden do dziesięciu, jak oceniłbyś swoją moralność?
Jest, sądzę, że jestem bardzo moralnym człowiekiem i zależy jak, dlatego że jeżeli ty chcesz przyjechać do mnie i jeszcze chcesz, żebym mówił brzydkie słowa i cię kąpał, a my się w ogóle nie znamy, to jak ty byś oceniła swoją moralność?
Czy masz trochę życie takie rock'n'rollowe? Podobno Rolling Stonesi, żeby coś wypromować, rzucali ok- przez okno na przykład telewizory. Z hotelu.
No to jest straszne, bo wiesz, to te, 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 te telewizory są takie tanie w tej chwili, że się nie opłaca w ogóle ich wrzucać, ale prawda jest taka, że, że yy, no trochę, no grupy już nie stoją, ale ja po prostu, wiesz to, nie, nie ma nic gorszego. Wiesz, jesteś trochę zmęczony, gdzieś wieczorem przyjeżdżasz po koncercie, masz swój pokoik, widać w ofercie spaghetti bolognese, nie? Room service.
Mhm.
No i wiesz, zamawiasz room service, przychodzi spaghetti bolognese i otwiera pan, mówi: Czesiek, <laughs> robisz tę sweet fotę potem, jak ci tam powiedzą Czesiek, to jest kurwa, to kurwa, Czesiek?
Czesiek, nie lubisz, jak się tak do ciebie mówi. I co wtedy robisz?
Czesiek, kurwa, to się Czesław! Właśnie Czesiek! Pier... Pier... Idzie stąd, nie Czesiek! Kurwa, cię matka nazywa Czesław! Pier... To! Czesiek! Czesiek to twoja matka! Czesiek to jest twoja matka!
So I do it like you.